Witaj! W dzisiejszym wideo zajmiemy się rozciąganiem i gimnastyką karku, kręgosłupa szyjnego. Jest to szczególnie ważne dla osób, które dużo czasu spędzają przy komputerze bądź w komórce i oczywiście dla osób, które odczuwają dolegliwości w zakresie odcinka szyjnego bądź piersiowego oraz dla osób, które odczuwają ból promieniujący do dłoni. Także nie przedłużając, pierwsze ćwiczenie. Wiele osób ma taką tendencję do garbienia się i wyciągania szyi do przodu, szczególnie właśnie pracując przy komputerze. No więc, żeby to odwrócić, trzeba pamiętać o tym, żeby po pierwsze się prostować, ale nie tutaj, tylko zaczynając od lędźwi, a po drugie, żeby cofać brodę. Oczywiście nie aż tak, jak teraz prezentuję, należy się wyluzować w tym. Natomiast to jest właśnie ten ruch retrakcji podbródka. I teraz nauczymy się to robić jeszcze lepiej. Mianowicie chwyć za swoją potylicę i pociągnij ją do sufitu. Wyciągnij, zrób trakcję odcinka szyjnego. I jednocześnie brodę cofaj do uszu. I luz. Jest to magiczne ćwiczenie, które przynosi natychmiastową ulgę, dlatego zróbmy je jeszcze raz. Trakcja przez potylicę i cofnięcie brody do uszu, czyli tak jakby pod skosem. Wtedy nasz kręgosłup ustawia się w idealnym ustawieniu. Drugie ćwiczenie. Znowu wykorzystujemy to wyciągnięcie czubka głowy do sufitu i cofnięcie podbródka. I teraz zawijamy podbródek do mostka. Opuść barki i odwijamy. Z boku cofnięcie. I ostatni raz. Świetnie, pełen sukces. Kolejne ćwiczenie to rozciąganie boku naszej szyi. Prawe ucho do prawego barku, Prawa ręka dotyka głowy i tylko dotyka, nie naciskaj. Natomiast teraz delikatnie naciśnij głową na rękę w przeciwnym kierunku. Głową naciskamy w górę i oddychamy przez 5 sekund. 3, 4, 5. Głęboki wdech. Wydech, rozluźnij, przestań naciskać. Jeszcze raz. Delikatnie naciśnij głową na dłoń. 3, 4, głęboki wdech. Wydech, rozluźnij. I ostatni raz naciśnij delikatnie głową na dłoń. 2, 3, 4. Głęboki wdech. Wydech, rozluźnij. Super. Pomału do prostego i lewe ucho do lewego barku. Dotknij dłonią głowy, opuść bark i naciśnij delikatnie głową na rękę. 2, 3, 4. Głęboki wdech. Wydech, rozluźnij. Poczuj, jak wszystko się pięknie rozciąga. Trzymaj bark w dole i jeszcze raz naciśnij głową na dłoń. 5, rozluźnij. Ostatni raz. 2, 3, 4, 5. Głęboki wdech i rozluźnij. Ok. Teraz cofamy brodę, zawijamy ją do mostka i przekręcamy ucho do barku. Oba barki opuszczone. I teraz przekręć głowę jeszcze troszkę do tyłu. Poczuj, jak fajnie rozciąga się tutaj przód szyi. Pomału do centrum, druga strona. Bok i przód. I rozciąganie przodu szyi jest bardzo ważne, szczególnie właśnie dla osób, którym drętwieją ręce, dlatego że tędy właśnie przebiegają nerwy do dłoni. W związku z tym poświęćmy temu trochę więcej uwagi. Przyłóż obie dłonie do mostka, dociśnij lekko i przesuń skórę w dół. Nie ślizgaj się po niej, tylko przesuń całość w dół. I teraz wyciągamy szyję do tyłu, odginamy głowę i z powrotem. Jeszcze raz dociśnij, obniż i jak teraz odsuniemy głowę, to możesz jeszcze dodać wysunięcie szczęki.
Jeszcze raz. Super. To pięknie się rozciąga, oddycha tarczyca, jest super. Dobra. <laughs> Teraz z boku połóż dłonie pod obojczykiem, dociśnij, obniż skórę i przesuń głowę do tyłu i do boku jednocześnie, w przeciwnym kierunku. Również możesz dodać wysunięcie szczęki. I powrót. Jeszcze raz. Hyc. Dociskam, przesuwam w dół i naciągam. Teraz możesz też poeksplorować lekko, poprzesuwać głową do przodu, do tyłu, tak żeby każde włókienko dokładnie rozciągnąć. Super. No i druga strona. Dociskam, przesuwam skórę w dół i odginam głowę do tyłu i w bok. Eksploruję. Można dodać wysunięcie szczęki w przód. Super. Przy okazji świetne na zmarszczki. Naturalny lifting dekoltu. I teraz zajmiemy się rozciąganiem nerwów w dłoni, które biegną od szyi aż po czubki palców. Szczególnie ważne dla osób, którym drętwieją palce, ale de facto cały nasz kręgosłup szyjny rozluźni się, jeżeli te nerwy będą ślizgać się w odpowiedni sposób. Więc mamy trzy nerwy w każdej dłoni. Zacznijmy od nerwu pośrodkowego. 90 stopni, obniż bark. Zegnij nadgarstek palcami do ściany z tyłu i przesuń cały bark do tyłu. Prawdopodobnie czujesz już teraz ciągnięcie. Dodatkowo możesz, ale nie musisz skręcić głowę w przeciwnym kierunku. Ok. Powrót i jeszcze raz. 90 stopni. Palce patrzą do tyłu i bark w dół i odginamy całe ramię do tyłu. Dodatkowo kręcimy głową. Też możesz teraz poeksplorować różne kierunki. Zobaczyć, w którym miejscu ciągnie najfajniej.
Ok. Drugi nerw promieniowy, podobnie 90 stopni. Odwracamy rękę kciukiem w dół, zginamy palce w pięść i zginamy nadgarstek. Bark w dół i na końcu przesuwamy całe ramię do tyłu i znowu głowa w drugą stronę. I jeszcze raz. 90 stopni, kciuk w dół, zginamy pięść, zginamy nadgarstek, przesuwamy, trzymając bark w dole cały czas. Poeksploruj trochę, poprzekręcaj głową, poprzekręcaj dłonią. Ok. I ostatni nerw na tą stronę, łokciowy. Tym razem zginamy ramię ze zgiętym łokciem. Odwracamy dłoń do sufitu. Palce kierują się w stronę naszej twarzy. I teraz już prawdopodobnie czujesz ciągnięcie, a jeżeli chcesz więcej, to przesuwaj palce do ucha. No i ucho tradycyjnie w przeciwną stronę. Jeszcze raz. Bark w dół, zgięty łokieć, palce patrzą na nas i przesuwamy je. Poeksploruj, gdzie tam ciągnie najfajniej. Być może musisz się zatrzymać dużo wcześniej, być może już teraz odczuwasz ciągnięcie i to też jest ok. Super, druga strona i będziemy kończyć, także nerw pośrodkowy. 90 stopni, bark w dół, palce do tyłu, przesuwamy kończynę do tyłu i również głowę w przeciwnym kierunku. Głęboki wdech, wydech, powrót jeszcze raz. 90 stopni, palce do tyłu, bark w dół, odchylamy. Poeksploruj tą przestrzeń. Super się tutaj wszystko rozciąga. Ok. Nerw promieniowy 90 stopni, odwracamy kciuk w dół, zaciskamy pięść, zginamy nadgarstek, przesuwamy dłoń do tyłu, głowa w przeciwnym kierunku. Wdech, wydech i jeszcze raz. 90 stopni, kciuk w dół, zaciskamy pięść, odginamy ramię i głowa. Poeksploruj. Teraz ciągnie z tej strony.
Głęboki wdech i rozluźnij. Ok, teraz zgięta w łokciu ręka. Odwracamy nią palcami w naszym kierunku i przesuwamy ją do ucha, a ucho ucieka. I tym sposobem przećwiczyliśmy sobie wszystkie płaszczyzny ruchu odcinka szyjnego. Rozluźniliśmy i przód, i tył, i boki. Także nasza szyja na pewno jest nam za to bardzo wdzięczna. Serdecznie Was pozdrawiam, aby wszystkie istoty były szczęśliwe i do zobaczenia w kolejnych filmach, a być może w Zdrojewie, bo budujemy tutaj projekt pod tytułem Zdrowiej w Zdrojewie, 100 km od Gdańska, gdzie łączymy gospodarstwo permakulturowe, czyli takie super ekologiczne, z pracą z ciałem i z duszą. Pozdrawiam.